Siema, jest. Słucham? Jest czwartek rano, Boże Ciało. My się szykujemy do wyjazdu. Co, Łukaniu?
Nie ma chrzanu już?
Nie, chrzanu nie ma. Łukaszek robi śniadanie. Łukaszek, przywitaj się.
Dzień dobry.
Łukaszek jest chory, ale dzisiaj już ma dużo, dużo lepiej jest. Słuchajcie, za 28. Zobaczcie, za 28. I szykujemy się, słuchajcie, do wyjazdu, bo wyjeżdżamy na weekend.
A jak to wziąć?
Ja myślałam, słuchajcie, tu jest groch. Moczę groch, bo gotujemy grochówkę. I wydaje mi się, że ten gar trzeba wstawić do miski. Że w razie czego jak się coś wyleje, to do miski się będzie wylewało.
No ale to nie można tej wody wylać?
Wiesz co? Nie wiem, czy można, czy nie można. No ale tej wody tutaj nie ma, nie wiadomo ile.
No. Nie ma.
No ale do miski jak wsadzimy, no to co się stanie? No ale groch wylejesz. Bo to trzeba przez sitko w takim razie.
No a to się gotuje z tą wodą, co tu jest?
Tak.
Co?
Chyba tak, ja nie wiem.
Chyba tak.
No ale wsadzimy do miski i jak będzie...
Wyleje się to pół z tego, no.
Ale tu jest, wsadź tu palca, tu jest groch cały.
Gdzie? Tyle wody jest.
No to trzeba w takim razie wziąć druszlaki do druszlaka. Zaczynamy nowego vloga. O, słuchajcie, tak wyglądam, jak wynoszę ubrania ze sobą, żeby pakować do przyczepy kempingowej. Jest dzisiaj bardzo ciepło, bo jest rano i jest już cieplutko. Ja dzisiaj założyłam sukieneczkę. Czekajcie, wrzucę sobie tak te ubrania. Nie będę ich rozpakowywała, znaczy chowała, ponieważ na miejscu to zrobimy. Bo chcemy jak najszybciej, słuchajcie, wyjechać ze względu na to, że no chcemy już tam być, bo już wszyscy znajomi tam są i chcielibyśmy już tam być. Zjemy tylko śniadanko i tak naprawdę możemy ruszać. Ja jeszcze przepakuję trochę rzeczy do lodówki. I wiecie co? Mieliśmy jechać trochę wcześniej, ale no niestety pokrzyżował nam plany choroba Łukaszka. No dzisiaj się już lepiej czuję, ale naprawdę było kiepsko. No i tyle, słuchajcie, kupiłam sobie kapelutka, zobaczcie. <laughs> Kupiłam sobie kapelutka do właśnie ze względu na to słońce, co w ostatnim tam, nie wiem, w którymś vlogu. Patrzcie, jak wyglądam w kapelutku. No, normalnie jak ciotka Janina. No ja, słuchajcie, ja akurat nie wyglądam dobrze w czapkach i w kapelutkach, ale niestety czas przyszedł na kapelutki, trzeba nosić kapelutki, żeby łepek nie bolał. Patrzę tylko za tymi żaluzjami, żeby były wszystkie zamknięte. No i jemy śniadanko i uciekamy. W domu mówię cicho, wiecie dlaczego? Dlatego, że dzieciaki śpią, a nie chciałabym ich pobudzić, bo Olga wróciła późno z wycieczki, wczoraj o 22 ją odebrałam.
No i Błażej w nocy wrócił tak samo z pracy, więc nie chcę ich budzić, także śniadanko jemy, po cichutku kawkę pijemy i jedziemy. Zobaczcie, jakie piękne słońce już jest. A? Cudowny dzień się zapowiada, dlatego szybko chcemy jechać, żeby nie tracić tego dnia. Także do usłyszenia. Wylaliśmy w końcu tą wodę z tego grochu. Będzie bezpiecznie, Łukaszek stwierdził. Na śniadanko takie kanapki Łukasz zrobił w tosterze. Dobre to? Pewnie, że dobre.
Pyszne.
Pysznościowe. O! Leków, żebyś nie zapomniał.
No co ja mam jeszcze brać te leki?
No, a co, już zdrowy jesteś?
Nie wiem.
No. Kawunię sobie robimy. Już spakowany ty jesteś?
No.
Ja już wszystko, co miałam wziąć, to wzięłam. Jeszcze tylko lodu muszę nabrać. Słuchajcie, do zamrażarki. To od razu wezmę, bo zapomnę. Lodu nabiorę do zamrażarki. Wezmę w ten pojemnik. I w ten drugi. I jeszcze trzeba, słuchajcie. O Jezu, woda tu jest. Bo jest nieprzestawione. Muszę wylać. Słuchajcie, Justynka z nami jedzie moja. Bierze swoje dziewczynki i pod namiot. Namiot bierze. Pierwszy raz tak sama jedzie pod namiot. I właśnie musimy jej zabrać lodówkę. I ona tam rzeczy dała do zabrania. Także jeszcze to musimy, słuchajcie, spakować. Zobaczcie. Nabieram lodu. Lód się przyda do drinków. Bo oczywiście drinki muszą być. Nie ma to tamto. O. No dawaj, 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 dawaj.
Para mnie, para twoje, paranormalne.
O. Jeden i drugi pojemnik mam w przyczepie, słuchajcie. Taki sam. Tylko kwadratowy. I też sobie nabierzemy, bo tylko one wchodzą. Tamtą miskę to już widzieliście, że połamałam. Także już nie ma tej miski. Ojej. Wczoraj byliśmy na tej imprezie, znaczy ja byłam sama takiej zakończeniowej imprezie rodzicielskiej. Było bardzo fajnie, ale Łukaszek nie był, bo się bardzo źle czuł. A dzisiaj właśnie było grube zastanowienie się, czy w ogóle pojedziemy na ten weekend, ze względu na jego samopoczucie, no bo jednak on jest kierowcą i to takiego niezłego zestawu, więc najważniejszy tak naprawdę on tu w tym wszystkim jest. Ale już dzisiaj się lepiej czuję. Wczoraj wieczorem się został w domu, nie poszedł ze mną na tą imprezę. Ja i tak posiedziałam tam do 21 chyba 30, bo mówię, że musiałam Olgę odebrać ze szkoły, bo z wycieczki wróciła, także pojadłam, posiedziałam, pobrechtałam się. O, Szymon! O ty uciekinierze! Chciałeś mi uciec? I co by z tobą było? Zeżre cię w końcu jakiś pies dziki. Wariacie.
No, on tylko czatuje, żeby się wyślizgnąć. Dobra, słuchajcie. Odzywam się z trasy, bo mi są ręce potrzebne. Słuchajcie, jeszcze jedna niespodzianka. Oto następny pojazd w domu. Łukaszek mi go dorabia. Miotła do latania. Bo słuchajcie, lecimy na zlot, na sabat ze światełkiem. Będę miała Audi przyklejone tutaj. O. Jeszcze wzięliśmy sobie, jest wydech. Zobaczcie, jest wydech. Jest tutaj wydech. Wzięłam spraye do malowania, ale na miejscu pomalujemy, żeby brudnego nie wkładać. Więc Łukaszek, my to się musimy pośpieszyć, bo u nas to się procesja zaczyna. Jak się procesja zacznie, to jest ulica zablokowana. Także zawijamy się i odzywam się już teraz, to już naprawdę się odzywam z trasy, bo musimy się śpieszyć, bo u nas zaraz procesja będzie szła naszą ulicą. O, już Łukaszek się ustawił. O, zobaczcie, ile spray wzięłam do malowania mietły. Żeby tej mietły nie zapomnieć. Ja ją wsadzę może do tego. Przylecę na niej do domku naszego. Zobaczcie, jaki samochód zapakowany mamy cały. Dzisiaj wyjątkowo. Znowu lecimy na dłuższy czas, bo ten weekend się przedłuży nam o cały czwartek i cały piątek. No i jeszcze Justynce musimy pomóc. No ja siadam, słuchajcie, na moją miotłę i odpalam ją. A ten znaczek Audi jak mi przyszykuje, dokręcisz? Zabieram Audi. O. I lecę. O tak. <laughs> Masz. Tylko ja nie wiem, czy jej nie połamiesz. Bo to Audi jest takie sztywne. No. Także tyle. Justynka ma swoją miotełkę. Ja już jej widziałam, taka kolorowa. No i tak jak mówiłam, witamy się z trasy. Słuchajcie, zatrzymany pojazd.
Zatrzymany pojazd. 500 metrów.
Bardzo dużo jest policji na drodze. I my mamy do celu, mamy być na 10, także godzinę 11 minut będziemy jechać. My już, słuchajcie, jedziemy do uroczyska na kemping. Już tam byliśmy na topienie Marzanny, a teraz lecimy, słuchajcie, na zlot czarownic, na sabat. Także następny.
Zjedź z ronda.
O, znowu policja, zobaczcie. Pełno policji.
Co za dzisiaj?
No nie wiem, może przez to Boże Ciało, czy nie wiem co. Ale bardzo dużo. Słuchajcie, przejechaliśmy może 3 km, to jest czwarty radiowóz już spotkany.
No.
Także sporo jest policji, trzeba uważać. Zresztą zawsze trzeba uważać. Łukaszek, jak się czujesz?
Dobrze.
Dobrze? A taki jakiś smutny jesteś, marudny. Chorowity taki. Choroba cię zmogła. Łukaszek nie choruje. Jak już ją go zmoże, to taki jest. Sprawdzę, czy masz gorączkę. Nie masz.
No i co? Będziemy się odzywać już z miejsca. Już pisaliśmy, że jedziemy. Na miejscu jest pełno naszych załóg. Także lecimy. Do Justynki dzwoniłam, nie odbiera, więc może jeszcze śpi. Jak zobaczy, to oddzwoni, bo ona też jedzie. Mówiłam już, zabrała namiot. My tam, o zobaczcie, ile rzeczy mamy tutaj jej dodatkowo wieziemy. Także ona będzie pierwszy raz tak samodzielnie pod namiotem. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Słuchajcie, dojechaliśmy do Kielc, ale już od wielu lat się nie zmienia w ogóle wjazd do tych Kielc. My jedziemy normalnie 13, 12 na godzinę. Jest tragedia z tą drogą. Tragedia, słuchajcie. Ja nie wiem, dlaczego władze miasta tego nie naprawią. Przecież to już jest od lat. Porażka. Normalnie wszyscy gadają o Mazurach, że jest kiepski dojazd. Powinni mówić, że do Kielc od strony Warszawy jest kiepski dojazd, bo jest naprawdę, naprawdę jest porażka. Mogliby się za to wziąć w końcu. Tak, Łukaniu, czy nie?
20 na godzinę jedziemy.
No, 20 teraz. Przyspieszyliśmy, słuchajcie. Przyspieszyliśmy 20. Mamy jeszcze do celu, słuchajcie, 15 minut.
No będziemy dłużej jechać, bo tutaj jak będziemy jechać 20 na godzinę, to wiesz co.
Tak. Teraz nam trochę zejdzie właśnie z tym dojazdem, bo już nam pokazało, że będziemy 10 po, a nie o 10. Także 10 minut nam się przez tą drogę przedłużyło. No i słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Teraz dzisiaj to przyjechaliśmy chyba z innej strony tym razem, nie?
Tak jak wyjeżdżaliśmy ostatnio zawsze.
Mamy. No, uroczysko, noclegi, kemping, imprezy, basen, grill. Ha, jesteśmy na miejscu. No. I ta droga też nie jest ciekawa, ale też jest jej malutko. Fajniusio. Kurna, ile jest stopni na dworzu? 20 już jest, słuchajcie, jest 10.
A ma być ciepło?
No ma być gorąco bardzo, nawet w weekend to podobno ma być...
O Jezu, naprawdę?
No mówię ci, no. I mówię ci, i przysięgam ci, i mówię ci, no. No zobaczcie.
Chyba mi się lepiej zrobiło.
Lepiej ci się zrobiło, bo chyba kemping zobaczyłeś, ci się morda, haha. Bo taki byłeś trochę jak paczka gwoździ przyjebany. <laughs> Z tej choroby. Ja to nie lubię, jak Łukaszek jest chory, bo tak w ogóle się nic nie odzywa, ani się pokłócić nie chce, ani nic. Dokucza, nie dokucza mi, tylko tak, tylko szuka spokoju gdzieś po kątach, no.
Dokucza, nie dokucza.
Zobacz, zobacz, zobacz. Jezu, jak fajnie, jak ja się cieszę. No. No i recepcją jest na miejscu, także już jesteśmy na miejscu. Tu biuro zlotu, idziemy do biura zlotu, słuchajcie, Łukaniu. Mielenka jest? Nie wiadomo. Jest na pewno, bo mówił Jogi, że jest. No to się musimy się zatrzymać i zarejestrować, jak zwykle. No i dojeżdżamy. Będziemy stać przy basenie. Ja już widzę naszych ludzi. Już Madzia pokazuje, jak mamy stać.
I jesteśmy na miejscu, nareszcie. Wysadź mnie. Bo się nie mogę doczekać, kiedy się przywitam. Siemano! <laughs> A! Weszłam w klapki.
A ja mam tu przyczepą stanąć czy samochodem tak jechać?
Siema! Siema, siema!
100 lat cię nie widziałam jakoś.
Cześć, Blanuś, cześć, kochana. Siema!
Siema, cześć.
Siema! Siemano! Siema! Cześć! <laughs> Siema! Cześć! O Jezu, sorry. Cześć, Ksymena. Ksymena. Znamy się. Siema. <laughs> Cześć, Ksymena.
Hej, ja mówię, my się znamy przecież.
Ksymena. Ksymena.
Ja mówię, że ja idę do was z tej strony, wy z tej strony.
<laughs> My zawsze od tyłu zachodzimy wszystkich. W kamienie wlazłam. Oj.
Uważaj, bo to jest gorące.
A no. Nie zauważyłam, że podłączone. Ale ładna pogoda nam się trafiła, nie?
Właśnie dalej A ty w ogóle jesteś jakaś cała zjarana?
Rewelacja jest. Ty, no jak ja przecież co weekend gdzieś jeżdżę, to wiesz.
A, bo ty leżałaś
Tak, ja jeżdżę i leżę. Kurna, ale tutaj stoimy inaczej jak wtedy, nie? Całkowicie ten plan inaczej wygląda. Siema. Cześć.
Ej, teraz jest plac, a wtedy to było nie wiem co.
Idziemy zobaczyć basen. Bo jak tu byliśmy ostatnio, to był nieczynny. Zobaczcie.
O, dzień dobry.
Dzień dobry. Ale ładny ten basen.
Pani nas nagrywa. Dawajcie, skaczemy.
Zobaczcie. W tym samym miejscu stoimy co ostatnio. Tylko już trochę inaczej. Ładnie, bardzo ładnie tu jest. I Łukaszek się ustawia. Nie, ja nie, ja dziękuję. Już się rozstawiliśmy i będziemy teraz gotować grochówę. Warzywka się obiera, Edytka kroi boczek. No. Łukaszek, garbę wyjmiesz?
Wojtek robił takie tosty.
O, zajebiste.
Ty, ale...
Jajeczko bite. Mam jeszcze połówkę. Chcesz coś na próbę?
O, dobre, bardzo dobre.
No ja chcę na spróbę.
No i słuchajcie, rozłożyliśmy się. Rogal na moich ustach. Na moim ryjku. Ja zobaczyłem przyczepki. Przygotowujemy grochóweczkę. No, ciężko pracują dziewczynki. No i co, Ksnenka, pracuje ta?
My jesteśmy jak kochane mróweczki, jesteśmy po prostu świetne.
Grochóweczka.
Jesteśmy... No to chyba my.
No bo to jest końcówka, już tam nie ma kości, wiesz, i...
Gotujemy grochóweczkę, ale idę po nóż, bo jest... Obieraczką nie umiem obierać selera.
O, ja chcę takiego boczku kawałek.
Cebulkę kroję, słuchajcie, i teraz pokażę wam. Podsmażamy sobie.
Temperatury na to przykręcił, już nie przekręci, ma plastikową rączkę.
O, proszę. Najpierw sobie podsmażamy boczuś z cebulką.
Tak, Ameryka.
Ameryka, później dopiero do tego gara, także będzie ekskluzywnie.
No ja aniołek niebieski.
Super będzie.
Żółty, gdzie jest
Wojtek żółty.
I wszystkie dziewczynki jak mróweczki pracują. Proszę warzywka. Nie, nie, za wcześnie jest. Oj, to ja wywaliłam.
A ty coś pijesz?
Ja mam, wiesz co, ja nie wiem, czy ja drinka na razie sobie whisky. Z whisky nie zrobię sobie drinka.
Bo Dawidowi się
Nie, nie, na razie nie.
Ale ja bym nie każę całego pić.
Tak około drzewo.
No mniejszy bym przywoził, kurwa, ten styropian.
Zobaczcie. Grochóweczka.
Styropian ten sam, tylko że więcej, wiesz, więcej lodu było włożone. Jak tu Kieldrub ja wkładał, mówi, żeby waga się zgadzała, to kury, wiesz, jak dusił, no to tego, to pierdalał więcej lodu, żeby wiesz.
Co mnie mijasz jak obcą? Nie znamy się?
Nie chcę cię zarazić.
To tu cię cmoknę, a ty mnie możesz w policzek, żeby mnie nie zarazić. Justynka dzwoniła?
No, dzwoniła.
Kiedy ma być?
Nie wiem. Jeszcze się pakowała.
Ach, gorąco strasznie dzisiaj. Drineczki robię, oczywiście z kokosika. Dziewczynkom. Proszę bardzo. Imprezka. Łukaszek mi miotłę szykuje. Kochanie, miotłę mi szykujesz? Żebym poleciała?
A gdzieś nie wróciła.
Łukaniu, wiesz co? Ale ja myślałam, że tylko do monopolowego, a potem powrót. Ty, ale chciałam ci powiedzieć, że mi wydech rozłożyłeś. Musisz się poprawić wydech, bo jest krzywo. No.
Nie, bo to spadło.
No, miotełka jest naszykowana.
No tak może być. Tak?
No, no, no. O, tu mamy toalety.
Przyjechała już Justynka i będziemy jej rozkładać teraz namiot.
Do wody jest, bajeczka, tylko musi to
Słuchajcie.
Pytałam, że po prostu oni nas tam
odparować.
Tak, za dużo tej wody tu jest, no.
Ale ziemniaki tu jeszcze śpią, wiesz.
Zobaczcie. A pachnie?
Tam jak coś się podniesie te klapki.
No, co tam?
Wejdziesz do wody.
<laughs> Na golasa chyba, że wejdziemy wszystkie. Ej, Madzia, wszystkie na golasa.
Ja was mogę nagrać.
Ej, tak mamy wejść? Pewnie, ja tak wejdę. A czemu?
Proszę, rozkładamy namiocik.
W sensie, że jak wejdziesz? Co te?
Zobaczcie, jak to jest pięknie.
Czyli to zamiast tego?
Nie, to jest przed wejściem.
A to jest przed. No tu się przyda chyba ten farelek to jest też do chłodzenia, tak?
Ale tak. Nie! A który ty masz farelek?
No farelek, farelek.
Nie, to farelek to jest tylko do grzania.
Nie, chyba też do chłodzenia.
No ale to tak wiesz, ja nie wiem, czy to ci coś pomoże. Ale widać, że świeży namiot, nie? Jeszcze nie
Ale to co, wy mieliście coś innego jeszcze?
My mieliśmy, ja sobie kupiłam takie coś, co się kostki lodu wrzuca, zimną wodą.
Co, Łukaniu?
No.
Wiadomo jak? Bo ja
Weź na te żółte te złapmy.
Tak. Szkoda, że nie wiedziałam. Jeszcze tam jedna osoba.
Tylko że nie, to się nie daje, wiesz co?
Dziewczyny, weźcie ta za to żółte.
Gdzie to jest przód?
A, coś trzeba.
Tam jest tył.
To jest tył.
Za żółte?
Tam masz przód.
No, to odwrotnie.
No co, Justynka zapierdzieliła namiocik. No i trzeba teraz śledzie powbijać tu.
Teraz do góry to z tym idziemy.
Nie, najpierw trzeba Rafał śledzie.
Tu.
Szybkie rozłożenie namiotu teraz będzie. Także stawiam was, słuchajcie i patrzcie, potem was trochę przyspieszę. Zobaczycie, jak sobie szybko można rozłożyć namiocik. Stawiam was na desce.
Ale najpierw trzeba powbijać te śledzie.
O, tu was postawię.
Tak, tak.
O, tu postawię i będziemy was nagrywamy, jak się rozkłada namiot. Sprawdzę. Hello.
Rozgrzewkę robisz? A, kamera.
Sprawdzam, czy działa.
Kierownik. Kierowniczka.
Ada, podtrzymaj to. Albo daj mi śledzia tam. Śledzia mu daj.
Nosiła te śmieci, ale to ja udawane nosiłam, bo ja nie miałam w środku, tylko takie
To mi też daj, Ada.
Wydaje, nie? Ale dziewczyny będziecie miały spanie, jak ja wam zazdroszczę.
Tak? Zamieniasz się?
O Jezu, ja kurna całe życie zawsze jak byłem mały, tylko w namiocie, na podwórku namiot dwójka z tropikiem, taka stara brązowa i tylko spanie w namiocie.
Tak?
Lato? Tylko w namiocie.
No czego trzeba?
Tam w tej torbie powinno być.
Ale dobrze robi.
No słuchajcie, on jest ogromny. A to?
Dajcie mi te wiaderko.
To czerwone?
No.
A po co?
Tak, jeszcze coś tam.
Poczekaj, jest.
Ale zimna aż do tego ten, dotyka ten.
Tak?
O Jezu.
Zaraz tam skoczy.
Górska.
Już jestem, pokażę wam, jak wygląda w środku. A namiot pokazuje, jak wygląda. Zobaczcie, jaki przedsionek. Elegancki. My mamy taki sam. I właśnie od takiego namiotu zaczęliśmy, a tu jest sypialnia. To jest czteroosobowy namiot, słuchajcie. Także chyba kończymy już tego vloga, słuchajcie, na dzisiaj. Nie koniec vloga, dlatego, że wam pokażę po prostu Caritas Polska. <laughs> Zobaczcie, jaka grochóweczka pyszna, wojskowa.
Słuchajcie, trzeba zakryć i tak od dołu, żeby się
Edytka, może chcesz to?
Elegancka.
tak nie paliło. Bo to się za bardzo już gotuje.
To może...
Tak.
Pyszna. Wszyscy będziemy teraz jeść.
Zaraz spróbuję.
Dziewczyny, grochówka.
O, jak pachnie pięknie, no.
Przypaliło się? Nie.
Pije równo z nami do pierwszej w nocy.
No i chyba teraz już będzie koniec vloga, także słuchajcie, żegnam was na dzisiaj. Do usłyszenia i do zobaczenia w następnym vlogu. Słuchajcie, burza idzie. Zobaczcie, co się dzieje. Zawiało, zamiecie. Wszyscy się łapią za markizy, żeby czasem nie zwiało nikomu.
Zawiało.
Bo markizy są najdroższe w tym całym bałaganie.
No jak?
<laughs> Łukaszek, a ty nie ratujesz przybytku? Łukaszek, a ty nie ratujesz przybytku? Ty, ale wam jaka...
Nara,
Pierwszy raz, słuchajcie, przeżywamy burzę. Patrzcie, jak się opaliłam, jak sobie nosa zjarałam. Wyglądam strasznie.